W minioną sobotę odbyły się kolejne gminne zawody sportowo-pożarnicze. Tym razem gościliśmy w Postękalicach. W rozgrywkach wzięło udział aż 13 drużyn z terenu gminy Bełchatów, w tym dwie drużyny kobiece z Dobrzelowa i Niedyszyny oraz 5 młodzieżowych drużyn pożarniczych z Postękalic, Zawadowa, Łękawy oraz dwie z Dobrzelowa. Zawody rozegrane zostały w dwóch konkurencjach: ćwiczenia bojowe oraz sztafeta pożarnicza z przeszkodami.
Do tych zawodów przygotowałyśmy się już 2 lata, ale tak ostre treningi to już tak naprawdę 2 miesiące wcześniej. I tak raz w tygodniu się spotykałyśmy. No wiadomo, w miarę możliwości. Niektóre dziewczyny pracują, niektóre mieszkają w Łodzi na co dzień, także dojazdy. Jakoś dałyśmy radę.
Rozumiem. A która konkurencja sprawiła Wam najwięcej trudności?
No dla nas OSP Dobrzelów kobiet żadna, tak? <laughs> Ale tak myślę bojówka, tak? Bojówka jest trudną konkurencją, trzeba trochę siły użyć, tak? <laughs> Sprytu.
Rozumiem. Tak. A kto w tym fachu strażackim jest lepszy, kobiety czy mężczyźni?
Nie no, tak naprawdę to chyba mężczyźni, tak? Ale my kobiety też swoje robimy w straży, także kobiety są potrzebne.
Przed zawodami, tam 2 lata temu, no, ćwiczyliśmy, no, mieliśmy te treningi, no i wtedy właśnie mi się spodobało to i od tego czasu zawsze przed zawodami trenujemy. No i tyle.
A czym się dokładniej zajmujecie w tych waszych drużynach pożarniczych?
No, każdy ma jakieś swoje poszczególne te zadania. Na przykład no, w bojówce no, niektórzy pompują, niektórzy skręcają te węże. No, jest dużo rzeczy do zrobienia, no ale każdy ma jakieś swoje zadanie, no i po prostu musi się tego nauczyć.
Rozumiem. A która konkurencja dzisiaj sprawiła Ci największą trudność?
No ja pompowałem, no to troszeczkę dłużej zajęło tak niż może na treningach, ale nie było aż takiej bardzo dużej straty czasowej. Sztafeta poszła no, w miarę dobrze.
Strażakom towarzyszyła piękna, słoneczna pogoda, a także licznie zgromadzona publiczność, która dzielnie kibicowała naszym druhom. Zmaganiom przyglądał się również wójt gminy Bełchatów Kamil Ładziak, który od lat wspiera środowisko ochotniczych straży pożarnych w naszej gminie.
Przede wszystkim cieszę się, że tak dużo drużyn wzięło udział, to po pierwsze. Po drugie, że zawody odbywały się w duchu fair play i takiej sportowej rywalizacji. Rywalizacja była zacięta, ale nie było jakichś wielkich protestów, jakichś nieporozumień i to jest bardzo ważne, bo oczywiście niech zwycięży najlepszy, natomiast niech ta rywalizacja nie wykracza poza pewne ramy i bardzo jestem zadowolony, że w tym roku bardzo tutaj wszystkie drużyny podeszły w sposób taki bardzo sportowy i taki przyjacielski do pozostałych innych drużyn. Bardzo, bardzo za to dziękuję.
Nasza gmina wspiera od lat ochotnicze straże pożarne. Jak to będzie wyglądało w dalszych latach? Jaka jest perspektywa na dalsze lata?
Zawody sportowo-pożarnicze powinny się odbywać w gminie Bełchatów co rok. Przede wszystkim dlatego, że jest to sprawdzian gotowości bojowej dla drużyn męskich i chciałbym, żeby w tych zawodach wszystkie jednostki, które wyjeżdżają na akcję, żeby brały udział, ponieważ jest to doskonała okazja do sprawdzenia się na niwie sportowej.
Muszę przyznać, że z roku na rok poziom jest coraz wyższy i to bardzo cieszy zarówno nas wszystkich radnych gminy Bełchatów, jak i każdego strażaka. Myślę, że mieszkańcy gminy Bełchatów mogą czuć się naprawdę bezpiecznie. Chciałbym podziękować organizatorom, bo naprawdę trzeba przyznać, że całe zawody zostały zorganizowane w sposób bardzo dobry. W imieniu całej Rady Gminy Bełchatów chciałbym również podziękować tutaj wszystkim jednostkom OSP za tak liczne przybycie. Bo zawody pożarnicze to nie tylko poprawa i doskonalenie sprawności fizycznej, ale to również doskonalenie umiejętności współdziałania w zespole. To od takich właśnie czynników zależy bardzo często bezpieczeństwo strażaka ratownika i skuteczność działań. Chciałbym również podziękować wszystkim opiekunom drużyn młodzieżowych. Sam akurat uczestniczę i przygotowuję taką drużynę młodzieżową i wiem, ile to potrzeba zaangażowania, poświęcenia. Także chylę tutaj czoła przed wszystkimi opiekunami drużyn młodzieżowych. Jednocześnie każda impreza, myślę, że jest dobrą okazją, aby naszym strażakom dziękować, bo wtedy my, mieszkańcy, czujemy się bezpieczni, bo widzimy, jak wielkie zaangażowanie i jak wielkie serce oddają sprawie, poświęcając się, aby każdy mieszkaniec Bełchatowa, gminy Bełchatów czuł się bezpiecznie.
W tegorocznej rywalizacji zarówno w kategorii dziewcząt, jak i chłopców bezkonkurencyjny okazał się Dobrzelów, wyprzedzając tym samym gospodarzy z Postękalic.
Treningi prowadzone są średnio 3-4 razy w tygodniu. Chłopcy poświęcają bardzo dużo czasu, bardzo dużo potu wylewają na treningach. No i właśnie dzisiaj mogliśmy zobaczyć, jak to wszystko skutkuje. Był tor ustawiony troszkę inaczej niż w miejscowości, gdzie trenujemy. No ale niestety wszystkie drużyny miały ten sam tor i to było już kwestia tego szczęścia.
Niedzielny turniej był dobrym sprawdzianem gotowości bojowej strażaków z gminy Bełchatów. Mimo 30-stopniowego upału wszyscy wzorowo zdali egzamin. Zwycięzcom gratulujemy wygranej, życząc dalszych sukcesów na powiatowych zawodach sportowo-pożarniczych, które odbędą się jeszcze w tym roku. Powodzenia!